Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Marko i zapraszam Was na mój nowy komentarz, live komentarz z Call of Duty Black Ops z trybu zombie. Gram tutaj z, z kolegą Smoku zero sześć kropka P L. Gramy na mapce Kino der Toten. Meczyk dosyć długi, tak więc zapraszam na wygodnie usiądnięcie w fotelu, popcorn, coś w tym stylu, bo trochę to zajmie. Będę wrzucał filmik w partach, prawdopodobnie dziesięć dwanaście minut, bo nie mogę jeszcze niestety wrzucać dużych filmików powyżej piętnastu minut. Tak więc trochę lipa. No ale cóż. Za jakiś czas pewnie mnie blokują, dopiero to będę mógł wrzucać jakieś półgodzinne. To z takich zombie to najlepiej po pół godziny wrzucać. Yy, Chciałbym jeszcze zaprosić kogoś do gry, jeśli miałby taką ochotę. Bo jak widzicie, tutaj mam wszystkie mapki do zombie, także gdyby ktoś czuł się na siłach i chciał z, z nowego D L C, czy tam z Ascension, czy Call of the Dead zagrać ze mną. Oczywiście ten filmik ukazałby się na YouTube. <clears throat> Nagrałbym to. Także proszę o kontakt na G G lub Steama. U mnie wszystkie dane kontaktowe są na, na YouTube, także proszę tam oglądnąć, zobaczyć i wtedy pomyślimy, dogadamy się, jak nagramy filmik jakiś. Na razie z kolegą myślę jeszcze five nagrać. Następnym razem też może nam się uda tam powyżej dwudziestu rund dojść. Tak więc też wrzucimy. No i zobaczymy, jak to się będzie podobało. Jeśli się będzie podobało, to będziemy wrzucać z następnych mapek. Zobaczymy. To wszystko na razie. Życzę miłego oglądania. Pozdrawiam. Trzymajcie się. Czekaj, nie włączyłem tego. Dobra. Ależ bym dojebał, nie? Kurwa, teraz sam nie wiem, czy teraz włączyłem, czy nie. O, no frapsa.
Ale co?
<laughs> Włączyłem chyba, no włączone jest, dobra. Dobra, jest. Widzę smużenie, jak obracam się w prawo, w lewo.
A takie ładne bronie miałem, H K, kurwa.
No, ja tak samo miałem. Przecież Raligana miałem, komando miałem.
Ale trzeba, trzeba mieć chociaż jedną broń szybką, wiesz, do biegania.
No, musisz mieć, no dwoma nie da rady.
Jak masz dwie takie te ciężkie.
Ja nieraz miałem H K i R P K i padłem. Ile razy tak było? Się by wydawało, że normalnie już kozak będzie, a tu... A tu dupa, nie?
Hmm.
Tam u góry chyba już wychodzą ci.
Nie, jeszcze chyba nie. Ale możliwe, ty, bo tu mam pięć, także pomóż tam na górze, jak, jak masz pustki.
A, tu już wyszli.
No to idź tam do nich.
Z prawej wyszli. Uważaj tam na dole.
Tu mi na dole, kurwa, jeszcze czterech mam.
Dobra, tu rozciągnąłem.
Ty, od tyłu mnie zaszedł. Ty, zabije mnie.
Nie pierdol. O, o.
No zobacz, ile ich jest. Ty spierdalaj stamtąd lepiej. Żeby cię nie zabili, ej.
Spoko. Spoko, spoko.
Kurwa, pięciu mi wyskoczyło.
Ale gdzie? Tutaj z tej strony?
Ta, i jeden z tyłu jeszcze.
Ale tutaj z tej dziury co jestem teraz? Stąd, nie?
A chyba ta, nie wiem. Nie wiem, był koło mnie, jak się odwróciłem.
No to mówiłem, żebyś uważał.
No tak się odwróciłem, to uważałem, nie?
<laughs> Jak się wróciłeś, to już było za późno.
<laughs>
Ty u góry nie jest zamknięte.
Kurwa, ty sporo ich jest.
No. Nie ma lipy. Weź tą łapkę.
Ty kurwa, ile ich jest? Ale będzie punktów.
No. Na dół już wyszedł.
No to weź tam ogarniaj, bo ja tu mam pięciu. Znów.
Idą do ciebie, idą do ciebie.
Ja pierdolę, znów do mnie. <laughs> Tamten granata.
Ja nie mam, ja nie mam ammo. Dobra, otwieram. Otwieram, bo nie mam ammo. Co ja będę go z kosy? Ciosał. Otwierasz?
Co?
Otwieraj, albo może z granatów, a nie dostanie.
Czekaj.
Otwieraj.
Dobra, otwarte.
Jest, skosowałem go.
Dobra, ja tego raz kosą trafiłem.
Dobra, już nie biorę stakeouta, pierdolę. Ale punktów jest za stakeouta dużo, wiesz? Dobra, chodź, idziemy, załatamy nam na dole.
Nie, połatane.
A tam u nas na respie.
Max ammo, przeładuj.
No dawaj.
Czekaj, bo jeszcze gnybek jeden jest. O kurwa, nie przeładowałem, aż mi do dupcy. A tam dziesięć pestek. Zostaw, nie zabijaj wszystkich, połatamy.
No to kurwa, to, to za późno.
A... No... Kasiorkę bym trochę mieli więcej. Trochę by tych sztachet naciosali.
Dawaj, dawaj, bo tu już będzie, będzie gorąco.
Dobra, załatam i uciekam. Dobra.
Ja tutaj pilnuję na dole.
Bo oni tam, gdzie my jesteśmy, to oni tam się respią, wiesz o tym. O ty mendo, jeszcze jedna wyszła. Dobra, idę tam do ciebie już. Jak tam? Dołu, do, dołu pilnujesz teraz?
Na razie dobrze.
No, widzisz? Jak jeden dużo zabija pod rząd, to kabum jest, nie?
Hmm.
Dobra, teraz ty idź, naczep trochę kasy, idź do góry. A ja tu będę na dole. Zamknij tam sobie trochę z tyłu, bo tam chyba trochę otwarte jest.
Nie, zamknięte. To nawet nic nie wyszło.
Nie no, ja tam załatałem, bo mi wyszło.
Tylko tam też biegaj na te trzecie. Bo ja to biegałem na trzy.
Na to za plecami biegałeś?
No.
Jak mi tu co chwilę wychodzą tutaj teraz.
No to, to dobra, dobra, ja sobie radzę.
Kurwa, ale nie zdążę załatać, już przychodzą.
Hu, hu.
Co?
Nic. O, młotki.
No to dobrze.
Spoko, spoko, jestem.
O.
Dobra. Gitara.
Tylko w sumie to muszę wziąć amunicję.
Pieski teraz powinny być już.
No ale to i tak mi nie starczy amunicji na pieski.
Dobra. No, no, ale mówię, że teraz bym te kurde bestie. Dobra, idziemy na kamperkę. Kurwa, dalej mi coś nie leży, tak ta myszka, nie wiem. Przedtem mi się przycinało, bo mi się zjebała chyba myszka już. Za dużo razy ją pierdolnąłem. Ale w kniapę centralnie trafiłem pieska. Dobra. Come on, come on, chodź tu. Ostatni. Ready?
Dobra.
No to bierzmy.
No w sumie ciągle mam mniej
Ja tak samo mam mniej. A co masz mniej?
punktów.
A, a, tam. To nieważne jest, co ma więcej. Ważne, żeby utrzymać jak najdłużej.
No. Ty, padłem!
O kurwa, ja tu się bawię, a ty padasz?
Nie chuj do ściany przy ten. Przy tego ci.
No to ładnie, żeś odjebał.
Uważaj tył, plecy.
Śmiem wątpić, czy, czy przyjdę po ciebie.
Dobra, nie szkodzi. Fajnie jakby wziął dwa iks. Może zdążę ci wziąć. Ale nie sądzę. Nie, nie wezmę ci. Nie zdążę.
To będziesz miał otwarte dalej.
Może, czekaj, kurwa. Może zdążę? Nie zdążyłem. <laughs> Prawie.
O kurde. Ale mi wyszedł. dwadzieścia dziewięć pestek mi zostało. Ile tam ich jest? A ty padłeś, nie?
Mm. No to chyba ostatni był.
No, nie mam ammo, se kupię. Dobra. O, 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 o.
Dobra, idziemy tam chyba teraz, nie?
No.
Tam jest przejebany już się bronić na końcu, ale... Kurwa, już złażą.